Witam serdecznie po małej przerwie, ale jednocześnie też witam na TikToku, bo akurat ten film osadzę także tutaj po raz pierwszy. Ryszard Borowiecki zajmuje się królewską wiedzą, czyli astrologią, krótko mówiąc, od wielu, wielu lat. Nie chcę mówić jak długo, bo to aż wstyd. Codziennie próbuję, oczywiście z jakimiś wyjątkowymi przerwami, tutaj na YouTubie propagować astrologię i także na Facebooku opowiadam o królewskiej wiedzy w troszeczkę niekonwencjonalny sposób, bo zajmuję się właściwie tutaj na Facebooku można powiedzieć, astrologią, astrologizowaniem życia. O, tak by było najprościej, bo możemy wymyślać mnóstwo rzeczy, ale ta astrologia dotyczy każdego z nas i w każdym momencie. I w te momenty pokazuję właśnie tutaj w trakcie. Czasami wydaje się, że to nic nie ma wspólnego, ale po czasie osoby, które te moje wypowiedzi śledzą, rozpoczynają zupełnie inaczej myśleć i inaczej funkcjonować, ponieważ to astropsychologia, astrofilozofia i też te działania, które są właśnie tutaj, znowu skorzystam z parku, który mnie bardzo intryguje, bo przejdę przez, no co tu ukrywać, dziurkę od klucza i o właśnie, i w tej chwili przeszedłem przez nią, a teraz przez bramę. No i cały czas przez coś tam trzeba przejść. I w życiu tak samo. Tak samo jest, identycznie, niczym się nie różni. Zresztą astrologia jest dziedziną, która pokazuje zupełnie, właściwie można by było powiedzieć, pierwotny sposób nasze życie. Ten pierwotny sposób jest zakodowany gdzieś głęboko w nas, tylko trzeba potrafić rozgryźć to, czy też zinterpretować, ponieważ żyjemy w tym tworzywie sztucznym, jaki żeśmy sobie sami stworzyli na własne życzenie. I czy bywają powroty, bo ktoś może powiedzieć, ale są powroty. Nie ma żadnych powrotów i cały czas idziemy do przodu. Planety nie mają żadnej litości.
ani chęci odpowiedzi na pytania, jedynie tylko wyłącznie posługiwanie się pewną charakterystyczną zasadą. Zasadą do przodu, do przodu idź, nie oglądaj się za siebie, chociaż to oglądanie w królewskiej wiedzy jest konieczne. Dlaczego? Dlatego, że to, co niesiemy z sobą, to, co funkcjonuje w naszej przeszłości, to funkcjonuje także w naszej przyszłości. Czym skorupka nasiąkła, tym potem <laughs> takim się jest. Tutaj troszeczkę nam będzie przeszkadzać radyjko, ale to trudno, panowie tutaj robią ten festiwal świateł, a właściwie to nie festiwal świateł, tylko Alicja w Krainie Czarów. No, nie za bardzo mnie się to podoba, ale zostawmy to, to już jest kwestia tylko wyboru, czy łodzianie to akceptują, czy nie, ponieważ zamieszkuję w mieście Łodzi, często jestem w Warszawie, już w tej chwili coraz częściej będę prawdopodobnie, jeżeli się nic dziwnego nie wydarzy, ale 90% działania teraz przenoszę do tutaj internetu i w internecie powstanie lada moment szkoła, powstanie także offsetka, która TV, czy telewizja, do czego się bardzo długo przygotowuję i ona już jest prawie że ukończona, ze względu na to, że czekam tylko na światłowód, który będzie kulminacyjnym <laughs> punktem łącza. I wiecie, o co chodzi. Ci, którzy się świetnie orientują. Łatwo jest robić filmy, ale gorzej jest, znaczy nie gorzej, tylko trudniej jest to robić na żywo. A chcę przede wszystkim pomagać na żywo, chcę rozmawiać z moimi przyjaciółmi, znajomymi, których odnajdziecie na YouTubie, bo z nimi jestem cały czas. I rozmawiać o rzeczach trudnych. Przede wszystkim, bo astrologia należy do tych dziedzin, która fantastycznie rozwiązuje te wszystkie problemy, które nas dotykają w szczególe. <laughs> To jest dosyć wręcz nieprawdopodobne, że w tym kosmogramie można odczytać właściwie każdy nasz ruch, każdy gest, jak wyglądamy, jak funkcjonujemy, na czym to polega, że jesteśmy tacy, a nie inni, do czego dążymy, a przede wszystkim to, co ja najbardziej lubię robić w tej astrologii, to tworzyć karierę. Kariery są zapisane w każdym kosmogramie, tylko może trzeba uwierzyć w to.
A to jest chyba naczelna droga do tego kosmogramu, do tego, do czego idziemy, bo przecież nie idziemy po to, żeby na rzeź niewiniątek, bo <laughs> tak też można poddać się iluzji albo zbudować sobie ten świat walcząc, bo to jest kosmogram, który tworzymy przede wszystkim z godziny urodzenia, potem następnie z daty, całej daty i miejsca, gdzieś żeśmy się urodzili. To jest jakby zarodek, który potem rośnie i rozmnaża się i tworzy nową historię, nową legendę, nową prawdę, nową rzeczywistość. Nie uda się od tego uciec, lecz uda się to zmienić. A właściwie tak można by pospolicie powiedzieć, ale w rzeczywistości tylko zamienić w ramach tego tutaj kosmogramu, ponieważ jest zasada dwóch drzwi. Są jedne drzwi prawe, drugie lewe. I teraz tylko w zależności, czy wejdziemy w prawe, czy wejdziemy w lewe, czy nam to się podoba, czy nam się nie podoba, zawsze przez które drzwi musimy przejść. I te drzwi otwierają nam nowe horyzonty. Możemy raz wybrać prawe, które są wbrew pozorom może mylnymi, a astrologia to pokazuje właśnie. I to jest to, że bardzo często musimy się zastanowić. Takim zastanowieniem jest egzamin dojrzałości. Ten egzamin dojrzałości przechodzimy w wieku dojrzałości, czyli matury. I wtedy wybieramy, czy jesteśmy po tej stronie, w którą idziemy, czy wybieramy tą drogę, którą się cofamy. I bardzo często też jest ta pierwsza próba generalna, czyli chłopak spotyka dziewczynę, dziewczyna spotyka chłopaka i potem tworzą nowe życie. I to życie, to tworzenie nowego życia załamuje się. I to nazywamy też tutaj egzaminem dojrzałości i maturę nazywamy egzaminem dojrzałości. I tylko wybór taki, że zostawiliśmy maturę, a mamy potomka. Czasami te dziewczyny zostają zupełnie same z tym dzieckiem. Tutaj rodzice tego naszego ukochanego wszystko robią, żeby go nie było, żeby zatrzeć tą historię, ale zostaje dziecko. To dziecko zostaje w tej najgorszej sytuacji, ponieważ nie ma taty.
I tutaj astrologia świetnie to tłumaczy i świetnie na tej linii balansuje, bo pierwsza podstawowa sprawa, znam, i to nie jeden taki przypadek, że rodzice pomogli tym dzieciom. I ta dziewczyna skończyła studia i ten chłopak też skończył studia, są małżeństwem do tej pory i są fantastyczni, ale to musi pojąć lewa i prawa strona tego związku, tego układu, tej miłości. Czy to komuś przeszkadza? Nie, ale w pewnym momencie jest to świadectwo dojrzałości zarówno i rodziców. Także widzicie, że to jest wieloaspektowy temat, który można omawiać i o to mnie chodzi w offsetce, żeby pokazywać, żeby ratować, żeby umieć, ale na żywo, żeby była ta interakcja pomiędzy tobą a mną, poprzez telefon oczywiście, poprzez Twitter, poprzez różne urządzenia, które mamy <laughs> wkodowane w telefonie, w współczesnym telefonie, ja nawet nie wiem, czy to można nazwać telefonem, ale zostawmy to. Zapraszam Was wszystkich, no i przede wszystkim cóż, życzę tego nowego roku wspaniałego, wspanialszego. Ja sobie też życzę, żeby było jak najlepiej, <laughs> żeby mnie się udało po tylu latach wreszcie zrealizować swoje dążenia i marzenia. A Wam życzę, żebyście mogli zrealizować plany. Jeżeli macie kłopoty z tymi planami, istnieje, jestem. Tutaj telefon, możecie zadzwonić, zapytać się, zorganizować się <laughs> w tym momencie, bo jest lęk. Jest lęk faktycznie, bo tak jest. Zobaczcie na YouTubie, jestem na YouTubie, <laughs> jestem tutaj. Napiszecie Ryszard Astrolog, wyskoczy wam. Jestem na Facebooku z moim nazwiskiem Ryszard Borowiecki. Potem, no tutaj na TikToku, <laughs> nie wiem jakim cudem, to jest po prostu przez reklamę znalazłem się, bo na innych też, ale słuchajcie, nie odpowiadam, odpowiadam tylko na Facebooku i odpowiadam tylko w jakich formach bardziej. Tutaj na Facebooku jestem i muszę tutaj zejść z drogi, bo tutaj ktoś bardzo mile hałasuje, a tego nie lubię. I mamy tutaj tą sytuację. O, kasztan. Bo to epoka <laughs> kasztanów, pora kasztanów. Nie epoka, epoka to wodnika. Lada moment wkracza. No proszę, wiewióreczka też tutaj się pojawiła. Nie zrobię jej, bo jest troszeczkę za daleko, ta kamera nie ma zoomu. Nie ma zoomu, nie można przybliżyć, a tak to będzie widać. To tylko ja będę wiedział, że tam jest wiewiórka. A w gruncie rzeczy Nie ma nic. Może tam jakaś plamka poruszająca się na drzewie, jakby ktoś <laughs> zauważył. Wróćmy do tematu, bo zawsze odchodzę od tematu. Musicie się do tego przyzwyczaić, dlatego że astrologizuję to życie. To życie jest jakie jest. I w tym życiu musimy potrafić siebie zaangażować. Zaangażować po to, żebyśmy byli szczęśliwi. Ja zresztą o tym bardzo dużo mówię. I jeszcze jeden kasztan. Śliczny jest. Jest taki kasztanowy. <laughs> No nie może być inny, ale zawsze jest kasztan. Lubię kasztany, bo kasztany zabierają od nas złe to promieniowanie. Tak działają mniej więcej jak bursztyn. Tylko pamiętajcie do wiosny. Potem trzeba je wyrzucić, bo one wtedy puszczają kiełek i bombardują dookoła wszystko, co jest, niszcząc, czyli promieniują. Mniej więcej działają jak reaktor atomowy. Wynocha mi stąd. <laughs> Wszystko wykurzą, wszystko w momencie, kiedy puszczają kiełek. No, to jest przyroda. Przyroda jest bezwzględna i my też powinniśmy być bezwzględni w stosunku do siebie i do swojego ja. Nie ulegać temu, że ach, mnie się to nie uda, już najbardziej posłuchać tych podpowiedzi wszystkim. Słuchaj, tobie się to na pewno nie uda. Albo gdzie ty się pchasz? Oczywiście, że w astrologii tak jest również, ale mamy kosmogram, czyli mamy w tym kosmogramie tą wiadomość, która jest zapisana w nas. Do czego się nadajemy, jacy jesteśmy, bo od tego rozpoczynamy każdą interpretację. Dopiero później robimy tą selekcję możliwości naszych, <laughs> bo to jest selekcja. Jeżeli nie jestem matematykiem, to jestem humanistą. Jeżeli jestem humanistą, to w tym humanizmie trzeba odnaleźć tą swoją historię. Czy będę wtedy dobrym psychologiem? No, nie znając rachunku prawdopodobieństwa i tego wszystkiego, to psycholog z tego kiepski. Ale jeżeli jestem filologiem, mogę zostać na przykład pisarzem albo scenarzystą, albo tutaj w szkole filmowej niedaleko jest, o, tam, słuchajcie, naprawdę jest szkoła filmowa, bo jestem w Parku Żyliska w Łodzi. Dzieli tylko mnie Ja jestem w tym parku, gdzie jest palmiarnia. Jest pomiędzy taki obiekt fabryczny i za obiektem jest następny park, oczywiście też źródliska, tylko kiedyś były tam kajaki, dzisiaj właściwie jest tylko przestrzeń po tym i takie dziwne historie. No i dalej jest ta najlepsza szkoła filmowa. No i ci humaniści mogą tam trafić, tam też ma, no, cyfra istnieje to bardzo silnie, ale można także zostać no, biologiem, co jest w ogóle wspaniałą rzeczą. To moi przyjaciele, zresztą ja też chciałem iść w tym kierunku, ale tak się stało, że nie. Poszedłem w sztukę <laughs> i zostałem plastykiem. Czy jestem zadowolony? Słuchajcie, porzuciłem sztukę, zostałem astrologiem, w astrologii wracam do sztuki. To też będzie. <laughs> I to jest najciekawsze. Lada moment będą no, opowieści moje o sztuce. Zresztą cały czas przeglądam tą sztukę, bo sztuka u mnie jest jakby naczelna, ale nikogo nie namawiam na tą drogę, nie namawiam. Do astrologii namawiam bardzo, ale tylko wtedy, kiedy macie na to siłę i energię. Tą energię bardzo ciężko jest zdobyć. Ta energia jest energią życia i to jest ta Yang King, którą w wyniku kryzysów, w wyniku jakichś sytuacji, które są teraz bardzo modne, tracimy i nadzieję. W astrologii jest taka możliwość, że możemy spełnić te swoje marzenia, zrealizować te marzenia, zafunkcjonować w tych marzeniach i być szczęśliwym. Nie ma nic piękniejszego, jak kiedy dojrzewamy już do pewnego momentu i powiedzieć: wiesz co? To życie mnie się udało. Wszystko, co zrobiłem, czy co zrobiłam, jest zrealizowane, jest dokończone. I o to chyba chodzi. To musi być w nas. To musi być głęboko gdzieś, a kosmogram właśnie to pokazuje. Będę kończył już tą moją dyskusję, bo codziennie prowadzę tę dyskusję. Ja tutaj widzę, że dosyć długo i przekroczyłem chyba jakiś czas przyzwoity. Nie, jeszcze nie ma 45 minut. A nie chcę godziny przekroczyć, bo nie wiem, jak TikTok podchodzi do tego. Wiem, jak YouTube, wiem, jak Facebook. Zawsze mnie spotkacie na Facebooku o 21. Wczoraj mnie nie było. <laughs> Wczoraj miałem taki dzień troszeczkę zakupowy i musiałem pomiędzy Leroy Merlin a Ikeą maszerować, ponieważ Leroy Merlin jest w manufakturze, a musiałem pojechać do Ikei. To jest, no, a w międzyczasie coś skonsumować, bo nie byłem przygotowany na takie podróże, a był to ten ostatni dzień taki, który jest bardzo ważny dla mnie. Powodem tego była jedna z najważniejszych rzeczy. Muszę urządzić, dokończyć tą swoją, powiedzmy, że pracownię. I w tej pracowni brak było mebli kuchennych i tam kupiliśmy meble kuchenne, co prawda jak najbardziej skromne, ponieważ nie wiem, czy będę tutaj długo, czy też niedługo. W Warszawie na Puławskiej, potem wcześniej na Poznańskiej, potem już w tej chwili w Warszawie właściwie nie istnieje. W Łodzi pamiętają mnie osoby jeszcze z Kilińskiego, też już nie istnieje. Teraz jestem tylko wyłącznie tutaj w Sztuce Dobrego Życia, stowarzyszeniu oczywiście. I działam stąd też te fragmenty filmowe tutaj z uczestnikami w Tarasce. <laughs> Nie wszystkimi oczywiście i żałuję, że nie ze wszystkimi, bo można by było, ale materiału by było tyle, że i jeszcze więcej, ale oprócz tego, no co tu ukrywać, mam nadzieję, że spełnię wasze oczekiwania i spełnię swoje pragnienia i tego życzę wszystkim w tym nowym roku, bo właściwie cały ten film poświęcam nowemu, no tej nowej przestrzeni, która się otwiera przed nami. No to jest najważniejsze, żebyś uwierzyć w siebie, że już jest na nowo i nie patrzeć to, co było z tyłu, nie patrzeć za te przykre doświadczenia. Je możemy opuścić. Jeszcze mamy kilkanaście, mamy takich dni, dokładnie 22 od rozpoczęcia nowiu, no więc już jest trzeci dzień, także, a właściwie drugi dzień, tak? Bo poniedziałek jest nów, bo jednak on był w nocy w niedzielę, więc cały poniedziałek, dzisiaj potem mamy wtorek, środa, tak? I czwartek, i piątek, to są poszczególne dni. Także sporo mamy do tego, żeby zapomnieć, co było za nami. Zostawić to. Nie dać się. Przyszłość jest przepiękna, bo my ją budujemy. Nikt inny. I jeżeli mogę ci pomóc, to ci pomogę z całego serca, a jeżeli tylko jest możliwość wygrania z czasem, Ho, nie, Saturn zawsze nam pomoże i zawsze nam zlokalizuje, w którym momencie mamy odbić tą piłeczkę, czy z forehandu, czy z backhandu. To nie jest istotne. Grunt, żeby trafić w to miejsce i żeby tamten nie mógł dobiec, bo wtedy mamy punkty. <laughs> Albo jak w szpadzie po prostu dotknąć, lampka się zapali. Punkt. Po naszej stronie. A ręczę, że te punkty w astrologii są najważniejsze. I tego jest sporo. I je wszystkie trzeba wykorzystać. No cóż, zostawiam Was w całej radości nowego roku. W jesiennej pogodzie. Do zobaczenia i kłaniam się wszystkim. I szczęść Boże.